Xiaomi premierę swoich nowych flagowców miało ogłosić już pierwszego grudnia, jednak w ostatniej chwili została ona niespodziewanie odwołana. I teraz tak samo niespodziewanie została w ostatniej chwili ogłoszona na niedzielę jedenastego. Jakie więc będzie nowe Xiaomi trzynaście, trzynaście Pro, nowa wersja nakładki M I U I i czy coś jeszcze ma dla nas ten producent? Zapraszam do oglądania. Wcześniejsza data premiery została odwołana, ponieważ dzień wcześniej zmarł Jiang Zemin, były przywódca Chin. Cały kraj pogrążył się w żałobie, strona producenta zmieniła się na barwy czarno-białe. Do premiery doszło właśnie teraz, czyli jedenastego grudnia. Jest to na razie premiera chińska, więc tak naprawdę nie wiadomo jeszcze, kiedy nowe modele będą dostępne globalnie. Xiaomi trzynaście i trzynaście Pro są pierwszymi smartfonami chińskiego producenta z najnowszym topowym procesorem Qualcomm Snapdragon osiem Gen dwa, z pamięciami RAM L P D D R pięć X i pamięcią na dane w najnowszym standardzie U F S cztery zero. W tym procesorze Qualcomm poświęcił jeden energooszczędny rdzeń dla kolejnego o średniej wydajności. Zdecydował się też na dwie osobne architektury w ramach tego klastra, co ma być złotym środkiem pomiędzy wydajnością a energooszczędnością. Wykonany jest on w czterech nanometrach w procesie technologicznym T S M C. Jak deklaruje producent, smartfony mają radzić sobie zdecydowanie lepiej z jego temperaturami. Karta graficzna to Adreno siedemset czterdzieści, która też ma być dużo wydajniejsza od poprzedników. Podstawowa trzynastka ma ekran o przekątnej sześć i dwadzieścia osiem setnych cala o rozdzielczości jeden i pół K, tylko w odróżnieniu od poprzednika jest on płaski. Natomiast wersja Pro ma wyświetlacz sześć i siedemdziesiąt trzy setne cala z rozdzielczością dwa K i on jest obustronnie zakrzywiony. Obie wersje wspierają studwudziestohercowe odświeżanie, a dodatkowo jasność wersji Pro rozkręca się nawet do tysiąca dziewięciuset nitów. Trochę dziwna polityka, ale dajcie znać, czy wolicie większe czy mniejsze smartfony, no i czy wygodniejszy jest zagięty, czy też płaski ekran. Bateria wersji Pro ma pojemność cztery tysiące osiemset miliamperogodzin i obsługuje szybkie ładowanie studwudziestowatowe na kablu oraz pięćdziesięciowatowe ładowanie bezprzewodowe i dziesięciowatowe ładowanie zwrotne. Zwykła trzynastka ma natomiast baterię cztery tysiące pięćset miliamperogodzin z wolniejszym, ale nadal szybkim sześćdziesięciosiedmiowatowym ładowaniem i także wsparciem ładowania bezprzewodowego z taką samą mocą. Flagowce mają w końcu certyfikat wodoodporności I P sześćdziesiąt osiem i są dostępne w wersji ze skórzanymi oraz szklanymi pleckami. Oba modele oferują bogate zestawy aparatów. Na froncie mamy trzydziestodwumegapikselowe oczko do selfie i wideorozmów w obu modelach. Natomiast na tyle wyspy, jak widzicie, zostały trochę przebudowane. Moim zdaniem są jeszcze ładniejsze. No i co najważniejsze, w końcu mamy owoc współpracy Xiaomi oraz Leica we flagowej serii dostępnej globalnie. Xiaomi trzynaście Pro otrzymało trzy aparaty po pięćdziesiąt megapikseli, w tym jeden ma nowy, jednocalowy sensor Sony I M X dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć z optyczną stabilizacją obrazu. Pozostałe dwa to ultra szerokokątny obiektyw oraz teleobiektyw z zoomem optycznym trzy i dwa dziesiąte raza oraz optyczną stabilizacją logowany Leica z ruchomą soczewką. Wersja podstawowa ma oczko główne pięćdziesiąt megapikseli z serii I M X osiem tysięcy oraz ma dziesięciomegapikselowy aparat tele, no i dwunastomegapikselowe oczko szerokokątne. Widzicie teraz kilka fotek, które wyciekły i wyglądają one naprawdę fenomenalnie. Co prawda raczej robiła je osoba, która zna się na rzeczy, no ale widać tu duży potencjał. No i na koniec, standardowo jak na dzisiejsze czasy, problem cen. Co tu dużo mówić, ma być drogo. Podobno na rynku chińskim i globalnym ma być około dwadzieścia procent drożej niż w przypadku poprzednich dwunastek, które i tak już były stosunkowo drogie. Przypomnijmy, Xiaomi dwanaście kosztowało trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć juanów, co w Chinach nie było aż taką dużą kwotą, ale w Polsce przełożyło się to na trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Zakładając więc wspomnianą podwyżkę, możemy spodziewać się kwot pomiędzy cztery tysiące trzysta a cztery tysiące pięćset złotych za najtańszy podstawowy model trzynaście. Więc wersja Pro to już będzie spokojnie pięć tysięcy plus, a pewnie bliżej sześciu tysięcy złotych. Są to bardzo złe wieści, ale widać to już od jakiegoś czasu podczas premier urządzeń ze średnich czy też niskich półek, że tak naprawdę nowe modele prawie nie wnoszą nic nowego, a są droższe od poprzedników. Ogólnie nowe trzynastki wyglądają moim zdaniem bardzo dobrze, mają topową specyfikację, więc nie mogę się doczekać, aż będę mógł je przetestować. Ich premiery globalnej możemy się spodziewać pewnie dopiero na początku nowego roku, oficjalnych informacji jeszcze nie znalazłem. A kwestię ceny pozostawiam Wam do dyskusji, chociaż raczej na razie taniej nie będzie. Poza serią Xiaomi trzynaście debiutuje też nowa nakładka M I U I czternaście, która jest lżejsza, szybsza, w sumie jak co roku, ale czy w końcu będzie działać dobrze, to się jeszcze okaże. Zaprezentowanymi nowościami są też słuchawki Xiaomi Buds cztery oraz zegarki Xiaomi Watch S dwa. Najbardziej jestem ciekawy jeszcze właśnie tego zegarka, który jest kontynuacją udanego S jeden. W dzisiejszym materiale ode mnie to wszystko. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się coś ciekawego. Subskrypcji nie musicie zostawiać, ale jak zostaniecie na dłużej, to bardzo dziękuję. No i do następnego.